Siema, z tej strony Maciej Czwarty. Ostatnio dużo osób pisze na czacie, że jesteśmy cheaterami, mamy obejście na Blazing Packa. No więc jest to prawda, mamy obejście Vape'a na BP. Proszę, reach. Mogę sobie włączać, wyłączać wszystko. Więc no, dam wam do pobrania na 300 subów na tym kanale.
Pani ratowniczko, ja tonę i liczę na szybkie
Teraz wstawię wam walkę z oponentem, który ma dobry konfig tych cheatów, no i ocencie to sobie sami.
Robić RKO. Proszę, ratuj mnie, zrób oddechy dwa, 30 uciśnięć mogę zrobić ja. Lady in red, gdy ratujesz mnie, czuję, że krążenie już poprawia się. Hej! H2O. Między nami chemia, gdzieś na Helu się rozpływam, przy niej wściekły stan skupienia. Złocisty piach, na nim stoi wieża, a na górze ratowniczka na straży wybrzeża. Bum, bum, bum. Słychać groźny szum, ale z nią nawet w sztorm mogę dziś wyruszyć w rejs. Ua, ua, u. I love the shape of you, she said.